Muzyczne kalendarium Radia Pallotti FM.
Źle, gdy serce jest w rozterce, gdy kto dylematy ma, gdy jest prawie w każdej sprawie niezdecydowany jak ja. Bo chciałabym, a boję się, to chciałabym, to boję się.
19 stycznia 1932 rok. Urodziła się Rena Rolska, polska piosenkarka i aktorka estradowa. Rena Rolska zadebiutowała w 1955 roku podczas koncertu audycji radiowej Zgaduj Zgadula w Hali Gwardii w Warszawie. Występowała w wielu kabaretach, m.in. w kabarecie architektów Pineska. Swój ostatni występ dała w sali kongresowej w Warszawie w 1981 roku i postanowiła zakończyć swoją karierę muzyczną. Zmarła 27 sierpnia 2024 roku w wieku 92 lat. Została pochowana w grobie rodzinnym na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. 19 stycznia 1943 rok. Urodziła się Janis Joplin, amerykańska wokalistka blues rockowa, uznawana za jedną z postaci kultury hipisowskiej. Zdobyła popularność w drugiej połowie lat 60. XX wieku jako wokalistka zespołu Big Brother and the Holding Company. Choć kariera artystyczna Janis trwała zaledwie kilka lat, przeszła ona do legendy. Wyśpiewane pieśni chociażby Cry Baby, Piece of My Heart, Maybe czy Summertime stały się historią. Dodam tylko, że w 1971 roku jej piosenka Me and Bobby McGee dotarła na pierwsze miejsce amerykańskiej listy, jak również jej płyta Pearl. Janis Joplin zmarła 4 października 1970 roku po przedawkowaniu heroiny. 19 stycznia 1945 rok. Urodził się Rod Evans, wokalista grupy Deep Purple. W zespole grał od 1968 roku do 1969. Posłuchajmy Janis Joplin, Cry Baby.
Welcome back, love. You know she told you. And I know she told you that she loved you much, much more than I did. But I know she left you, and you swear that you just don't know why. But honey, you know that I'll always be around. If you ever want me, come on And cry, cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Oh, honey, welcome back home. Don't you know now? Honey, nobody ever gonna love you the way I tried to do. To take your pain and all your heartache too. And honey, you know that I'll always, always be around. If you ever want me, come on and cry, cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Honey, like you always seem to do. And I know that it might be true, darling, that the grass always looks greener when you're looking in somebody else's yard. But honey, you know the real thing waiting for you at home. I saw you did. I had a man. He said, honey, honey, you know that I love you. He said, but I gotta go find myself. You know, I gotta go find my life. I gotta go find myself over in Africa or over in New York City or over in Olema. Someplace those cats are always wandering off to. I never figured out exactly where it was.
Dance for me. Oh, I know that the music's fine like sparkling wine. Go and have your fun. Laugh and sing, but while we're apart, don't give your heart to anyone. Just
19 stycznia 1946 rok. Na świat przyszła Dolly Parton, wokalistka country, kompozytorka i aktorka. Parton otrzymała ponad 20 nagród za złote i platynowe płyty, a także Narodowy Medal Sztuki wręczony przez Kongres Stanów Zjednoczonych. Jest autorką ponad 3000 piosenek. Parton napisała także piosenkę I Will Always Love You, która w 1992 roku w interpretacji Whitney Houston zdobyła szczyt listy po obu stronach Atlantyku.
19 stycznia w Paryżu 1949 roku urodził się Robert Palmer, brytyjski piosenkarz, najczęściej związany ze stylem biały soul. Popularność przyniosły mu jednak zorientowane piosenki na pop. Zawsze elegancki. Występował w nienagannie skrojonych garniturach w otoczeniu zespołu instrumentalnego i chórku złożonego z jednakowo ucharakteryzowanych długonogich dziewczyn. Palmer jest najbardziej znany z przebojów Addicted to Love, Simply Irresistible czy Mercy, Mercy Me, I Want You. Jego teledyski reżyserował Terence Donovan. Robert Palmer zmarł w 2003 roku w wieku 54 lat. Słuchamy Robert Palmer, Addicted to Love.
The lights are on, but you're not home. Your mind is not your own. Your heart sweats, your body shakes. Another kiss is what it takes. You can't sleep, you can't eat. There's no doubt you're in deep. Your throat is tight, you can't breathe. Another kiss is all you need. Oh, you like to think that you're immune to the stuff. Oh yeah. It's closer to the truth to say you can't get enough. You know you're gonna have to face it. You're addicted to love. You see the signs, but you can't read. Running at different speed. Your heart beats in double time. Another kiss, and you'll be mine. A one-track mind. You can't be sane. Oblivion is all you crave. If there's some left for you, you don't mind if you do. Oh, you like to think that you're immune to the stuff. Oh yeah. It's closer to the truth to say you can't get enough. You know you're gonna have to face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love.
The lights are on, but you're not home. Your will is not your own. Your heart sweats, your teeth grind. Another kiss, and you'll be mine. Oh, you like to think that you're immune to the stuff. Oh yeah. It's closer to the truth to say can't get enough. You know you're gonna have to face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love. Might as well face it. You're addicted to love.
They asked me how I knew my true love was true. I of course replied, something here inside cannot be denied.
19 stycznia 1959 rok. Pierwsze miejsce w Ameryce zdobyła piosenka Smoke Gets in Your Eyes w wykonaniu grupy The Platters. Utwór pochodzi z roku 1933 i był wykonywany na Broadwayu przez Tamarę Drasin, a potem przez takie pieśniarki jak Gertrude Nissen, Irene Dunne czy Kathryn Grayson oraz wiele innych artystek i artystów. Interpretacja The Platters pojawiła się na płycie Remember When. 19 stycznia 1965 rok w Grand Hotelu w Sopocie odbył się pierwszy koncert Czerwonych Gitar. Grupa zaledwie powstała kilkanaście dni wcześniej, bo 3 stycznia w kawiarni Crystal w Gdańsku Wrzeszcz. Na scenie Grand Hotelu wystąpili Jerzy Kosela, Krzysztof Klenczon, Henryk Zomerski, Bernard Dornonowski i Jerzy Skrzypczyk. 19 stycznia 1967 rok. Poprokowy kwartet The Monkees umieścił na pierwszym miejscu brytyjskiej listy piosenkę I Am Believer. No tak, kto oglądał Shreka, to wie, o jaki utwór chodzi. Był to jedyny przebój, który zajął pierwsze miejsce w Wielkiej Brytanii. Ale w Ameryce zespołowi wiodło się o wiele lepiej. Na pierwszym miejscu amerykańskiej listy znalazły się takie piosenki jak Daydream Believer oraz Last Train to Clarksville.
And for someone else, but not
To jednak z sentymentem. The Monkees, I Am Believer.
our love was out to get me. Now that's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. Seems the more I gave, the less I got. What's the use in trying? All you get is pain. When I needed sunshine, I got rain. Oh, then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Oh, love. Oh, love was out to get me. Now that's the way it seemed. A disappointment haunted all my dreams. Oh, then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Yes, I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. Said I'm a believer, yeah, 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 yeah.